Cześć! Ponieważ ostatnio wygrało pytanie, jakie umowy można dokupić do OC komunikacyjnego, to troszkę Wam o tym poopowiadam. Przede wszystkim pierwszą i najczęściej dokupywaną umową jest NNW kierowcy i pasażera. Umowa ta daje nam możliwość wypłaty odszkodowania w momencie wypadku z naszej winy bądź z winy sprawcy. Drugą umową jest ubezpieczenie szyb. I tutaj uważam, że jeżeli ktoś nie wykupuje AC, to ta umowa może być bardzo przydatna, no bo wiadomo wtedy, jeżeli mamy z przednią szybę rozbitą, boczną, tylnią, możemy sobie naprawić samochód właśnie z tej umowy dodatkowej. Trzecią umową jest assistance. O assistansie można mówić godzinami. W większości firm zakres jest podobny, jeśli chodzi o parkingi, noclegi i tym podobne. Natomiast rozróżniamy go limitem kilometrów holowania. I tutaj co firma, to inny zakres. Natomiast no, w razie awarii, wypadku jest to bardzo przydatne, jeżeli ta laweta przyjedzie i ten samochód nam zabierze. I tu jeszcze bardzo często ludzie uważają, że assistance można dokupić tylko do samochodów nowych. Nie. Assistance można dokupić do wszystkich samochodów. Ja uważam, że do tych starszych bardziej jest on potrzebny, bo te samochody się bardziej psują. I też czasami jest mylna informacja, że assistance można dokupić tylko jeżeli wykupujemy AC. I to też jest błąd. Assistance to jest umowa osobna, nie łączy się ona z AC, więc możemy ją również dokupić do samego OC. Kolejną umową dodatkową jest zielona karta. Zielona karta bardzo często jest dawana za darmo do OC i ona jest zazwyczaj w pakiecie. I ostatnią umową dodatkową jest ochrona zniżek. Ochrona zniżek w niektórych firmach jest dodawana do OC w pakiecie, że tak powiem, w niektórych firmach kosztuje ona 10-20 zł. Natomiast pamiętajcie, że ochrona zniżek działa tylko na ten konkretny samochód i w tej konkretnej firmie. Więc jeżeli mamy tych samochodów kilka i na przykład mamy szkodę na innym samochodzie, to na tym samochodzie już tą szkodę będzie widać, albo na odwrót. Jeżeli mamy szkodę na tym samochodzie, który ma ochronę zniżek, to na wszystkich innych naszych samochodach ta szkoda będzie widoczna. Więc czy ta ochrona zniżek jest taka cudowna, to podejmijcie decyzję sami. I do zobaczenia następnym razem.